Witajcie, kochani. Szybka i prosta nauka języka angielskiego ze mną, czyli z Miss Leną. O czym będą pierwsze zajęcia? Otóż o przywitaniu się, prawda? Nauczmy się, jak to się przywitać w języku angielskim. Spotykamy kogoś na ulicy, no i jak to powiedzieć cześć, witam, no jak to powiedzieć po angielsku? Jestem pewna, że dobrze już znacie to takie sławne hi, hello, prawda? No to powtórzmy razem. Hi, hello. Hi to tak bardziej znaczy cześć. Hello można używać jako witam. Więc powtórzmy jeszcze raz. Hi. No to już wiemy, jak powiedzieć cześć. No to teraz przydałoby się nauczyć, jak powiedzieć, jak się masz, prawda? W Stanach Zjednoczonych to tak idzie w parze. Mówi się cześć, jak się masz, witaj, jak się masz. To takie pełne zdanie jest. No to jak to powiedzieć, jak się masz? Otóż how are you? How are you? Hi, how are you? Hello, how are you? Powtórzmy. Hi, how are you? How are you? Pięknie. Gdy spotkacie kogoś i ktoś się Was zapyta hi, how are you? To już wiecie, co to oznacza. No ale teraz, jak to odpowiedzieć? Mam się dobrze. Mam się dobrze. I am fine. I'm doing well. I'm great. Powtórzmy. I'm fine. I'm doing well. I'm great. Oczywiście nie zapominamy o naszych dobrych manierach i zawsze mówimy dziękuję na końcu, prawda? Thank you. I am well. Thank you. I'm doing well. Thank you. I'm fine. I'm great. Thank you. To takie magiczne słowo zawsze. Pamiętajcie o tym magicznym słowie. Thank you. Dziękuję, prawda? No to powtórzmy wszystko. Hi, how are you? Hello, how are you? I'm fine, thank you. I'm doing well, thank you. Tutaj również, gdy odpowiadamy I'm fine, thank you, and how are you, prawda? Przydałoby się zapytać, jak się druga osoba ma, prawda? No to hi, how are you? I'm fine, thank you. How are you? Teraz powtórzmy całość. Hi, how are you? Hello, I'm fine, thank you. How are you? Zaśpiewajmy piosenkę o przywitaniu się na koniec. Gotowi? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? How are you today?
I am well, I am great. I am well, I am great. I am well, I am great. How are you today? No i tak szybko, prosto nauczyliśmy się, jak to się przywitać i zapytać się, jak się masz w języku angielskim. Do usłyszenia na kolejnych zajęciach. Bye!